Witam Was serdecznie. Z tej strony Łukasz Wysoczański, jestem administratorem, twórcą grupy, można mnie szumnie nazwać jakimś takim influencerem, czyli człowiekiem, który praktycznie prowadzi jednora- jednorazowo, samodzielnie grupę o cukrzycy typu pierwszego i typu drugiego, insulinooporności również dla osób, które nie znają jakoś specjalnie języka angielskiego, nie są w stanie dotrzeć do niektórych materiałów, czy do większości materiałów najnowszych o cukrzycy, jak również przede wszystkim chyba nie są w stanie samodzielnie przejść przez książkę doktora Bernsteina o cukrzycy. Zapraszam serdecznie na zbiórkę. Zbieramy pieniążki na to, żeby wydać książkę Bernsteina. W tej chwili jest chyba około siedem tysięcy złotych zebrane. Potrzebujemy trzydzieści pięć tysięcy. Także jeśli treści, które zamieszczam na grupie, pomogły Ci w jakiś sposób, jeżeli miałeś, miałaś ze mną kontakt i pomogłem Ci w jakiś sposób i masz możliwość, żeby dofinansować projekt, to, to zapraszam. Jeśli nie, jeśli nie masz takiej możliwości, proszę korzystaj z grupy. Proszę, żebyś przekazywała dalej te informacje o tym, że jest taka grupa, że istniejemy, że działamy. Sprawa jest prosta, grupa się musi rozwijać, jak najwięcej ludzi musi wiedzieć o tym, że istnieje alternatywa do żryj co chcesz i pokrywa insuliną. I im więcej osób będzie wiedziało o tym, że istnieje coś takiego jak normoglikemia u cukrzyka, tym więcej osób być może zdecyduje się na taką drogę życia. Nie jest to łatwe, jest to w dużej mierze pewnego rodzaju poświęcenie, ale raczej bym to nazwał, z angielska nazwałbym to commitment, tak? Czyli no jest to jakiegoś rodzaju no kontakt z samym sobą i ze swoim ciałem, i ze swoim zdrowiem, że będę o siebie dbać w każdy możliwy sposób, dlatego że chcę żyć jak najdłużej w zdrowiu, a nie w chorobie. Że chcę jak najdłużej cieszyć, cieszyć się swoim zdrowiem, cieszyć się swoim życiem. I rozumiem, nie każdy, nie każdy ma taką filozofię życiową, niektórzy wolą być, wolą żyć szybko i krótko. E, natomiast ta grupa jest dla osób, które szanują swoje zdrowie, e, traktują siebie poważnie, ale nie za bardzo wiedzą, jak osiągnąć normoglikemię, dlatego że zalecenia, które się im przekazało, przekazuje, po prostu nie działają. I są zdesperowani, są sfrustrowani, nie wiedzą, co mają z tym wszystkim zrobić, a cukrzyca nie poczeka.
Także ta grupa jest dla tych osób. Ta grupa jest też pewnym rodzajem krzyku na pustyni, tak? Ja często siebie tak określam jako głos wołającego na pustyni. Natomiast w przeciągu roku udało mi się zebrać już dziewięćset osób, które chciały przyłączyć się do mnie, które w jakiś sposób korzystają z tych tekstów, które zamieszczam. I myślę, że z Waszą pomocą możemy tę wiedzę rozpropagować jeszcze bardziej. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam pięknie za uwagę. Zapraszam do komentowania postów, zapraszam do wstawiania postów. Ja to wszystko moderuję, także żadnych jakichś dziwnych tekstów nie będzie na grupie. Trochę osób już wyciszyłem, parę osób wyrzuciłem, parę osób odeszło, bo się ze mną nie zgadzało. Nikogo nie wyrzucam, jeżeli ktoś przekracza pewne granice, to go wyciszam. Ale ma to na celu przede wszystkim to, żeby grupa się rozwijała i nie zbaczała z, z trasy. Kończąc, chciałem powiedzieć, że na cukrzycę typu pierwszego nie ma lekarstwa, ale jest sposób. I ten sposób działa. Tylko nie można sobie tego tak traktować po macoszemu, tylko rzeczywiście trzeba tym żyć. Jak się tym żyje, to się żyje w zdrowiu. Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia i do usłyszenia. Na razie. Hej.